Nadszedł czas na twoją zmianę. W ciągu zaledwie siedmiu minut w twoim życiu zacznie się manifestować coś niezwykłego. Ale żeby to zrobić, musisz w pełni skupić się na przesłaniu, które Bóg ma dla ciebie teraz. Nie ignoruj znaków, które za chwilę się pojawią, bo każde słowo tutaj może okazać się punktem zwrotnym na twojej drodze życiowej. Unikaj rozproszenia, skup się, ponieważ to Bóg chce mówić do twojego serca. Prosi cię, abyś został do końca filmu, żebyś nie przegapił niczego, co przygotował dla twojego życia. To dar boski, coś, co jest przeznaczone wyłącznie dla ciebie. I ważna rada, gdy już to błogosławieństwo nadejdzie, zachowaj je w tajemnicy, aż wszystko się dopełni. Często właśnie podczas wspominania odczuwamy najwyraźniej działanie Boga na naszą korzyść. I pamiętaj, kiedykolwiek usłyszysz słowo, które porusza twoje serce, powiedz w komentarzu „przyjmuję”, bo w ten sposób otwierasz przestrzeń, aby łaska zaczęła działać w twoim życiu. Życie może być trudne, ale Bóg ma nad nim kontrolę. Podróż życia nie zawsze jest łatwa. Są dni, kiedy wydaje się, że wszystko się wali, że problemy się piętrzą, rachunki rosną, zdrowie szwankuje, a związki zaczynają się rozpadać. Rozejrzymy się dookoła i zauważymy, że wszyscy wokół dobrze prosperują. Oprócz nas media społecznościowe pełne są osiągnięć, podróży i radości, podczas gdy my walczymy o zachowanie pozorów, uśmiechając się na zewnątrz, ale nosząc w sobie ból. Ale chcę wam powiedzieć coś, co zmieniło mój pogląd na tę sprawę. To w najtrudniejszych chwilach zrozumiałem, jak ważne jest całkowite poddanie się Bogu. Pamiętasz historię Józefa? Został zdradzony przez własnych braci, wrzucony do studni, sprzedany w niewolę i niesłusznie uwięziony. Jednakże to, co wydawało się przyczyną jego upadku, było w rzeczywistości boskim zamiarem uczynienia go namiestnikiem Egiptu. Czy ta droga była łatwa? Zupełnie nie. Ale Bóg działał w każdym szczególe, kształtując jego życie zgodnie ze znacznie większym celem. Nie daj się nabrać na kłamstwa wroga. Wróg zna nasze słabości i wie, jak zasiać wątpliwości w naszych sercach. Kiedy jesteśmy wrażliwi, szepcze: ha, Bóg cię opuścił, nic się nie zmieni, da, nie zasługujesz już na to. Ale to wszystko kłamstwo. Problem polega na tym, że często tak bardzo skupiamy się na wyzwaniach, że zapominamy zwrócić się do Boga. To tak jak z Piotrem chodzącym po wodzie. Dopóki patrzył na Jezusa, pozostawał niewzruszony. Ale w chwili, gdy skupił uwagę Na falach wokół siebie zaczął tonąć. A jak często nie postępujemy tak samo? Próbujemy rozwiązać wszystko sami i zapominamy, że Bóg, który rozdzielił Morze Czerwone, zburzył mury Jerycha i ochronił Daniela w jaskini lwów, jest z nami. Ale jest jeden istotny szczegół. Musimy wykonać pierwszy krok. Jak napisano w liście Jakuba cztery osiem, zbliżcie się do Boga, a On zbliży się do was. Nie ma sensu narzekać na życie, jeśli nic nie robimy, żeby je zmienić. Wiara bez uczynków jest pusta. Cuda się zdarzają, gdy ufamy, kiedy naprawdę oddajemy nasze życie w ręce Boga i nie próbujemy kontrolować wszystkiego, wtedy dzieją się cuda. Dług, który wydawał się niemożliwy do spłacenia? Bóg otwiera drzwi. Choroba, która wydawała się nieuleczalna? Bóg dotyka i odnawia. Związek, który wydawał się stracony? Bóg odnawia. Nie oznacza to, że nigdy nie będziemy mieć problemów. Sam Jezus powiedział, że na świecie będziemy napotykać trudności. Różnica jest taka, że z Nim nie musimy dźwigać tego ciężaru sami. Jak mówi psalm, powierz Panu swoją drogę, zaufaj Mu, a On ją wypełni. I wiedz, że żadna z twoich łez nie poszła na marne. Każdy ból, każda walka, każda trudna chwila są wykorzystywane przez Boga do zbudowania czegoś o wiele większego. My widzimy tylko pojedyncze elementy układanki, ale On widzi cały obraz. Ogłoś swoje zwycięstwo. Jeśli przechodzisz przez trudny okres, podnieś głowę. Jeśli negatywne myśli próbują cię przygnębić, ogłoś zwycięstwo. Jeśli rachunki są przytłaczające, przewidź obfitość. Jeśli zagraża ci choroba, obwieszczaj uzdrowienie. Ten sam Bóg, który cię tu przyprowadził, nigdy cię nie opuści. On jest wierny i ma dla twojego życia większe plany, niż możesz sobie wyobrazić. Aby pomóc ci w tej podróży, stworzyliśmy potężne narzędzie przyciągające dobrobyt i obfitość. Ta funkcja odmieniła już życie tysięcy osób, a teraz może odmienić to samo życie ciebie. Nasza najnowsza książka z modlitwami Bóg mówi ci to dziś jest dostępna w specjalnej cenie przez ograniczony czas. Jeśli czujesz, że ta wiadomość poruszyła twoje serce, kliknij link przypięty w komentarzach i otwórz drzwi do swojej wolności finansowej. To jest znak, na który czekałeś. Skorzystaj z tej okazji i zawładnij swoim błogosławieństwem. Bóg przesuwa elementy na twoją korzyść. Znasz to uczucie, że zaraz coś się wydarzy? Ten niepokój w twoim sercu? To Bóg działa w twoim życiu. Jak napisano w księdze Jeremiasza dwadzieścia dziewięć, jedenaście, albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o dobru, a nie o złu, aby dać wam przyszłość i nadzieję. Mojżesz nie. Wiedział również, że zwykły dzień na pustyni zmieni jego historię.
Ale właśnie w tej prostej czynności Bóg objawił się w płonącym krzewie i przemienił go z pasterza owiec w przywódcę całego narodu. A ty, czy zauważyłeś, ile płonących krzewów Bóg postawił na twojej drodze? To nieoczekiwane połączenie, drzwi, które się otworzyły, spotkanie, które zmieniło wszystko. Nic nie dzieje się przypadkiem. Zostałeś wybrany przez Boga. Może nikt ci tego dziś nie powiedział, ale jesteś wyjątkowy. Jesteś synem Króla Królów, dziedzicem boskich obietnic. Bóg nie patrzy na twoje porażki i ograniczenia, lecz na twój potencjał. Podobnie jak Dawid, prosty pasterz, został królem. Jak Piotr, rybak, stał się przywódcą. I podobnie jak Paweł, który z prześladowcy stał się największym głosicielem Ewangelii, ty także możesz być w pełni wykorzystany przez Boga. Każdy z tych mężczyzn miał taki moment, w którym wszystko się zmieniło. Może to jest twój moment. Jeżeli twoja podróż jest trudna, pamiętaj, nawet w ciszy Bóg działa. Tak jak nasiono rośnie w ciemnościach ziemi, zanim wykiełkuje, tak i twoje życie jest przygotowywane do rozkwitu. Wierz, ufaj i poddaj się. Twój cud już się rozpoczął, nadszedł czas rozkwitu, czas zbiorów. Bóg zachował wszystkie łzy, które wylałeś w tajemnicy. Każda modlitwa, która zdawała się nie zostać wysłuchana, została zapisana w niebiosach. Wiedz, że Bóg nie zapomniał o żadnym z marzeń, które ukryłeś w swoim sercu. W księdze Izajasza czterdzieści trzy dziewiętnaście napisano: Oto ja dokonuję nowej rzeczy. Już się pojawia, nie zauważyłeś? Otwórzcie swoje duchowe oczy. Bóg porusza rzeczy niewidzialne w twoim imieniu. Ten dług, który cię dusił, wkrótce zostanie spłacony. Dni choroby, które cię dręczyły, są policzone, a zerwany związek jest na drodze do odbudowy. A jak mogę być tego pewien? Ponieważ Bóg nie jest człowiekiem, który kłamie. Kiedy On obiecuje, to spełnia. Kiedy On mówi, On działa. Kiedy On zaczyna dzieło, to je kończy. Właśnie w tej chwili, kiedy otrzymujesz to słowo, posyłani są aniołowie, otwierają się drzwi, przygotowywane są ścieżki. Niemożliwe staje się możliwe, to jest twój dzień. Nie ma czasu na wahanie ani na strach. Czas podnieść głowę, umocnić wiarę i powiedzieć: jestem dzieckiem Boga, jestem więcej niż zwycięzcą, nic nie może mnie powstrzymać, nic nie może mnie powstrzymać. Otwórz swoje serce, bo to, co zaraz ci wyjawię, może całkowicie odmienić twoją historię. Bóg w tej właśnie chwili otwiera nie jedne, ale troje drzwi w twoim życiu.
Każdy z nich ma dla ciebie specjalne boskie przeznaczenie. Pierwsze drzwi. Drzwi zaopatrzenia. Bóg, który rozmnożył pięć bochenków chleba i dwie ryby, nawiedza teraz twoje życie. Ten sam Jehowa Jireh, który dał Abrahamowi baranka na górze Moria, objawia teraz swoją władzę nad twoimi finansami. Pan posłał mnie, aby ci powiedzieć, twoje żniwo nadchodzi. Podobnie jak Józef zarządzał zasobami Egiptu, tak i tobie Bóg udziela mądrości, abyś zarządzał obfitością, która nastanie. Niedobór ma datę ważności. Ile razy zdarzyło ci się spojrzeć na swoje konto bankowe i poczuć strach? Ile razy trzymałeś w ręku rachunek, nie wiedząc, jak go zapłacić? Wróg chciał cię przekonać, że nie ma wyjścia, ale od samego początku był kłamcą. W Biblii Piotr znalazł w pyszczku ryby pieniądze, aby zapłacić podatki. Jeśli Bóg posłużył się rybą, może posłużyć się czymkolwiek, aby cię pobłogosławić. Zasoby przyjdą stamtąd, skąd najmniej się ich spodziewasz. Drzwi otworzą się w nadprzyrodzony sposób. Ten sam Bóg, który wyprowadził wodę ze skały na pustyni, teraz obdarza cię zaopatrzeniem. Ten dług, który wydaje się nie do spłacenia, zostanie pokonany mocą twojej wiary. Oświadcz ze mną, długi mają swój koniec, moje zwycięstwo nadchodzi, moje zaopatrzenie jest w drodze. Teraz spełnia się proroctwo z Malachiasza trzy dziesięć. Otwierają się okna niebios i spływa deszcz błogosławieństw. Bóg mówi do ciebie dzisiaj, rozmnażaj się, wzrastaj, prosperuj. Podobnie jak z ziarna gorczycy wyrasta duże drzewo, tak i twoje zasoby będą się mnożyć. Wyciągnijcie ręce i powiedzcie z wiarą. W imię Jezusa otrzymuję namaszczenie dobrobytu, otrzymuję boskie zaopatrzenie, otrzymuję nadprzyrodzone pomnożenie. Mój dom będzie skarbnicą błogosławieństw. Ta sama moc, która rozstąpiła Morze Czerwone, otworzy przede mną ścieżki dobrobytu. Ten sam Bóg, który zburzył mury Jerycha, zniszczy wszystkie bariery finansowe w moim życiu. Drugie drzwi, drzwi ochrony duchowej. Ile razy czułeś się bezbronny? Ile nieprzespanych nocy spędziłeś, martwiąc się o swoją rodzinę, swoją przyszłość, swoje dzieci? Wróg próbował wmówić ci, że jesteś sam, ale prawda jest niezachwiana. Pan zastępów jest z tobą. Podobnie jak stało się to w przypadku Elizeusza, gdy jego sługa zobaczył wrogie wojska otaczające miasto, Bóg otworzył jego duchowe oczy i ukazał mu ogniste rydwany dookoła. Dzisiaj Bóg otwiera twoje oczy, abyś zobaczył nadprzyrodzoną ochronę, która już nad tobą jest. Ten sam Bóg, który uwolnił Daniela od lwów, ochronił Szadraka, Meszaka i Abednega przed rozpalonym piecem i uchronił Dawida przed włóczniami Saula, wyciąga ręce nad tobą właśnie teraz. Bóg pokazał mi, że wróg próbował przekonać cię, że jesteś bezradny, że nie masz wyjścia, że jesteś podatny na zranienie.
Ale posłuchaj tych słów. Żadna broń utworzona przeciwko tobie nie okaże się skuteczna. Psalm dziewięćdziesiąty jeden głosi: kto mieszka w ukryciu Najwyższego, w cieniu Wszechmocnego będzie przebywał. Bóg właśnie teraz niweczy wszystkie plany zniszczenia, jakie zostały przeciwko tobie uknute. Ta choroba próbowała cię uwięzić. To się dokona mocą krwi Jezusa. Ucisk, który próbował dręczyć twój umysł? Teraz jest niszczone, pułapka zastawiona przez wroga na twoją rodzinę? Zostaje ono unieważnione mocą boskiego autorytetu. Ochrona ta nie jest tymczasowa. To jest odwieczne postanowienie. Tak jak orzeł chroni swoje młode, tak Bóg chroni ciebie. Podnieście ręce i przyjmijcie to namaszczenie ochronne. Płaszcz Ducha Świętego jest nade mną. Żadna zła siła nie może mnie dotknąć. Od dziś będziesz chodzić pod nadprzyrodzoną osłoną. Tam, gdzie wróg zaplanował swoją porażkę, Bóg przygotowuje swoje największe zwycięstwo. Trzecie drzwi. Drzwi do twojego serca. Kiedy przyjmiesz te słowa, Jezus zapuka do drzwi twojego serca. Pan pokazał mi, że dźwigasz ciężary, o których nikt nie wie. Są bóle, które ukrywasz uśmiechem, są głębokie blizny, które zna tylko Bóg, ale dziś, w tej właśnie chwili, doktor lekarzy odwiedza twoje serce. W Objawieniu trzy dwadzieścia czytamy: Oto stoję u drzwi i pukam. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Zobaczcie łagodność Boga. On nie wdziera się na siłę, nie narzuca swojej obecności. Oczekuje, że z własnej woli zdecydujesz się otworzyć te drzwi. Dzisiaj jest dzień, aby powiedzieć Bogu tak. Podobnie jak Samarytanka szukała w relacjach z innymi tego, co tylko Jezus mógł ci dać. Być może i ty szukasz w niewłaściwych miejscach tego, co tylko Bóg może ci dać. Ale dzisiaj chcę napełnić twoje serce pokojem, celem, pełnią. Jeśli te słowa poruszyły twoje serce, wypowiedz: Panie, otwieram ci drzwi mojego życia, wejdź, przemień mnie, odnów mnie. Nadszedł twój dzień. Żniwo jest gotowe, drzwi otwarte, a Bóg działa w każdym szczególe twojego życia. Chwała Bogu, przeżyłeś związki, osiągnąłeś sukcesy, zyskałeś dobra materialne, odniosłeś sukces zawodowy. Ale w głębi duszy czułeś, że nic z tego nie jest w stanie wypełnić pustki, która w tobie tkwi. Dzieje się tak, ponieważ przestrzeń ta została stworzona wyłącznie po to, aby mógł ją wypełnić Bóg. Próba znalezienia satysfakcji w czymkolwiek innym jest jak wciskanie kwadratowego kawałka w okrągłą przestrzeń. Przez jakiś czas może się to wydawać idealne, ale nigdy nie będzie to idealne połączenie, którego twoja dusza naprawdę szuka.
W tej chwili Pan przypomina ci wszystkie chwile, kiedy czułeś się samotny, nawet gdy byłeś otoczony ludźmi. Wszystkie noce przepłakał w milczeniu, leżąc na poduszce, a każdy wymuszony uśmiech skrywał ból, którego nikt nie mógł zobaczyć. Ale dziś wielkie Ja jestem ogłasza nad twoim życiem. Synu, córko, przyszedłem przywrócić. Przyszedłem, żeby uzdrowić. Przyszedłem, aby wszystko uczynić nowym. W księdze Ezechiela trzydzieści sześć dwadzieścia sześć Bóg obiecuje: dam wam nowe serce i tchnę nowego ducha do waszego wnętrza. Usunę wasze serce kamienne, a dam wam serce cielesne. Te drzwi, które się teraz otwierają, to nie tylko zmiana, to całkowita transformacja. Podobnie jak Zacheusz, którego życie całkowicie się odmieniło, gdy przyjął Jezusa. Podobnie jak Maria Magdalena, która po spotkaniu z Mistrzem nigdy już nie była taka sama. Podobnie jak Paweł, który na drodze prześladowań przeobraził się w jednego z największych apostołów w historii. Ta sama moc, która odmieniła ich życie, jest teraz dostępna dla ciebie. Miłość Boga przemienia wszystko. Bóg pokazuje ci, że jeśli otworzysz przed Nim swoje serce, doświadczysz nowego wymiaru Jego miłości. Te emocjonalne rany, których nikt nie był w stanie uleczyć, dotyk wielkiego lekarza ich przywróci. Czy traumy z przeszłości wciąż cię prześladują? Pocieszyciel przemieni je w świadectwo, niewidzialne łańcuchy, które cię więziły. On je złamie, bo gdzie Duch Pański, tam wolność. I nie tylko. To krzyż nie był improwizacją, nie był planem B, ponieważ ludzkość zawiodła. Krzyż zawsze był planem Boga. Od momentu, w którym Bóg tchnął życie w pierwszego człowieka, wiedział, że będziemy potrzebować Zbawiciela. Wiedział, że nam się nie uda, że będziemy próbowali działać sami i nam się nie uda. Ale jeszcze przed twoim narodzeniem, zanim popełniłeś pierwszy błąd, Bóg postanowił posłać Jezusa, aby cię uratował. To miłość w najczystszej postaci. Bóg wzywa cię dokładnie takim, jakim jesteś. Bóg nie czeka, aż będziesz doskonały, żeby móc do Niego przyjść. On wzywa cię dokładnie takiego, jaki jesteś, z twoimi wadami, wątpliwościami i śladami przeszłości. On patrzy na ciebie nie z osądem, lecz z miłością. Miłość, która leczy, przywraca i przemienia. Może myślisz, ale ty nie znasz mojej historii, nie wiesz, co zrobiłem. A ja wam mówię, nie ma to znaczenia. Miłość Boga jest większa niż jakikolwiek błąd, większa niż jakikolwiek grzech. Pamiętasz syna marnotrawnego? Przyjął swój spadek, wydał go nieodpowiedzialnie i wrócił do domu pełen wstydu.
Ale ojciec nie czekał na wyjaśnienia. Pobiegł przywitać się z synem, uściskał go, ucałował i świętował jego powrót. Bóg jest z tobą. On nie czeka na usprawiedliwienia. On po prostu chce cię do siebie zbliżyć. A teraz powiedz mi, czy pozwoliłeś, aby ta miłość odmieniła twoje życie? Ponieważ uznanie ofiary Jezusa oznacza coś więcej niż świadomość, że umarł na krzyżu. Chodzi o życie w sposób, który odzwierciedla tę miłość. Oznacza wybaczenie tym, którzy cię skrzywdzili. To kochanie kogoś, kogo kochać się nie da. To bycie światłem tam, gdzie jest tylko ciemność. Tak, wiem, że to nie jest łatwe. Ale to możliwe, bo nie jesteś sam. Duch Święty idzie z tobą, znasz ten moment, kiedy czujesz się zagubiony i nie wiesz, w którą stronę iść. Duch Święty jest tam, szepcze do twojego serca i kieruje twoimi krokami. Ale żeby usłyszeć Jego głos, musisz otworzyć swoje serce i pozwolić Bogu działać. I pamiętajcie, nie twierdzę, że życie po tym wszystkim będzie idealne. Przyjęcie Jezusa nie sprawi, że problemy znikną, ale to robi wielką różnicę, bo teraz nie idziesz już sam. Masz Boga, który trzyma cię za rękę w każdej bitwie. Jesteś pewien, że nawet w najtrudniejszych dniach On jest przy tobie i cię wzmacnia. Pozwól, aby ta prawda odmieniła twoje życie. Żyj wiedząc, że jesteś kochany. Żyj ze świadomością, że jesteś przebaczony. Żyj ze świadomością, że zostałeś wybrany przez Boga. Ofiara Jezusa na krzyżu nie poszła na marne. To było dla ciebie. Niech Bóg cię błogosławi, wzmacnia i napełni twoje serce pokojem. Amen. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, chcemy usłyszeć twoje świadectwo. Kliknij link przypięty w komentarzach i poznaj nabożeństwo, które odmieniło życie tysięcy osób. Pamiętaj, po kliknięciu linku zostaniesz przekierowany na bezpieczną stronę, która korzysta z technologii zabezpieczeń stosowanych przez największe banki na świecie. A gdy już dokonasz darowizny, treść modlitwy natychmiast trafi na twój adres e-mail. Jeżeli dziś postanowiłeś wziąć udział w tej transformacji, napisz komentarz. Teraz jestem jej częścią. I nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Bądź częścią tej wspólnoty wiary, która rośnie każdego dnia. Włącz dzwonek, aby otrzymać słowa i nauki, które wzmocnią twoją więź z Bogiem.